W oddziale wystaw czasowych Chrzanowskiego Muzeum Domu Urbańczyka znajduje się wystawa Wiosna między sacrum a profanum. Sferę sacrum rozpoczynamy Wielkim Postem. Początkiem Wielkiego Postu jest Środa Popielcowa. W kościołach wierni mają posypywane głowy popiołem przygotowanym ze spalonych palm wielkanocnych. W czasie Wielkiego Postu odbywa się spowiedź wielkanocna, którą wierni zwyczajowo powinni odbyć przed świętami Wielkiej Nocy. Do świąt przygotowują nas także nabożeństwa Drogi Krzyżowej i Gorzkich Żali. Ważnym wydarzeniem dla wszystkich katolików jest Wielki Tydzień, który rozpoczyna się w Niedzielę Palmową. W kościołach święcone są palmy, w powiecie chrzanowskim zwane miotełkami. Przygotowywane są z zielonych gałązek, takich jak bukszpan i tuja oraz bibułowych kwiatów. Każdy kolor kwiatu ma swoją symbolikę. Na przykład czerwony symbolizuje krew i życie, czarny natomiast śmierć, a fioletowy żałobę. Ostatnie 3 dni Wielkiego Tygodnia zwane są Triduum Paschalnym. To Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota. Z Wielką Sobotą związane jest święcenie pokarmów. Wśród nich najważniejsze są pisanki, czyli jajka ugotowane na twardo, kolorowe i ozdobione różnymi wzorami. Włożone do koszyczka w towarzystwie chleba i soli, octu, chrzanu i wędlin niesiemy do kościoła, aby je poświęcić. To z nich powstanie wielkanocne, uroczyste śniadanie. Niektórych może coś dziwić, jednak w pewnych miejscowościach powiatu chrzanowskiego, takich jak na przykład Kwaczała, nie jedzono święconego podczas rannego posiłku. Produkty przyniesione w koszyczku jedzono dopiero w porze obiadu. W tym dniu unikano bowiem wszystkich prac niekoniecznych, w tym gotowania. Jednak zanim zasiądziemy do wielkanocnego śniadania, bierzemy udział w uroczystej mszy świętej. Bicie dzwonów i procesja rezurekcyjna ogłaszają zmartwychwstanie Chrystusa. W kościołach noszone są wówczas krzyż z czerwoną stułą oraz figurka zmartwychwstałego.
Lany poniedziałek albo śmigus dyngus to czas oblewania się nawzajem wodą. Chłopcy dziewczęta i dziewczęta chłopców. Natomiast w chrzanowskiej dzielnicy Kąty biegają przebierańcy, łapiąc przechodniów, odpytują ich z pacierza. Swoje przebrania przygotowują wcześniej. Składają się na nie kożuch ozdobiony bibułowymi wstążkami, maska oraz bicz i krzyż. Ale to jeszcze nie koniec, bo we wtorek po Wielkanocy w Krakowie odbywają się dwa odpusty. To Emaus i Rękawka. Każdy z nas może w nich uczestniczyć do dnia dzisiejszego. Sprzedawane są wówczas wyjątkowe, drewniane zabawki. Niektóre z nich możemy podziwiać na wystawie. Podczas świąt Wielkiej Nocy mieszają się dwie sfery: sacrum i profanum. Ta pierwsza to wszystko to, co dzieje się w kościołach. Ta druga to śmigus dyngus, Emaus i rękawka. Wszystko to można zobaczyć na wystawie w Chrzanowskim Muzeum.